Siemaneczko, moi kochani widzowie. W tym oto krótkim odcinku opowiem wam, dlaczego w ostatnim czasie nie było filmiku z Margonem. Było to spowodowane tym, że po prostu nie miałem chęci do nagrywania, ale mam nadzieję, że w najbliższym czasie się to zmieni i w miarę regularnie zacznę wstawiać kolejne materiały właśnie z tej oto gry. Więc najbliższego filmiku oczekujcie jeszcze w tym tygodniu. Zapewne to będzie odcinek z mojej większej postaci i zapewne o tym, jak ekspię na sali królewskiej. I tak możecie to potraktować jako pewnego rodzaju spoiler. No, czyli widzimy się w najbliższym odcinku. Elo!